Hej, Justyna z tej strony, z Dogfitu. E, słuchajcie, tak, takie mam... Po wczorajszym naszym live'ie bardzo dużo pytacie a propos zachowań agresywnych i takich niepokojących u swoich psiaków. Um, I też wracam do wielu zapytań, które teraz ostatnio się znowu, znowu czy zaczęły się pojawiać um, na Facebooku, na różnych grupach, a dotyczą one klatek kenelowych. Co ma, co mają wspólnego zachowanie agresywne z, e, i lęk z klatką kenelową? No mają bardzo, bardzo dużo. Po pierwsze, jeżeli klatka jest e, umiejętnie wprowadzona, co wiele, wielu trenerów, behawiorystów w Polsce mówi, e, to może pomagać w wyciszeniu się psa, w wspierać go i tak dalej. Natomiast ja bym do tego podeszła trochę inaczej. Zadałabym Wam takie pytanie, a co jeżeli Wasz pies ma e, klaustrofobię, boi się z różnych powodów, nie czuje się komfortowo w zamkniętych pomieszczeniach, małych zamkniętych pomieszczeniach, nie mówię tutaj o pokojach. E, czy mimo tego, że będzie fajnie wprowadzony zabawą, nie zabawą do klatki kenelowej i będziemy go tam zamykać, e, to będzie dla tego psa fajne? Nie sądzę. Ja bym tego nie rekomendowała. Kolejna rzecz jest taka, że pies może mieć różnego rodzaju fobie. I te fobie mogą też, ta fobia może być, nie wiem, od metalu, od takiej klatki, od różnych rzeczy. Od, od tego, że na przykład no nie może się jakoś tak ułożyć. No różne są rzeczy, tak? To też pytanie, czy takie zamknięcie psa w klatce będzie ok. Mm, powiecie, że klatka kenelowa bardzo fajnie wycisza psa. E, no, wycisza psa, bo pies jest powiedzmy w zamknięciu, pies ma ograniczoną powierzchnię, no to co? No to przecież nie będzie chodził, będzie się zachowywał cicho. Jeżeli też rozważacie klatkę, bo jeszcze jej nie kupiliście, to weźcie pod uwagę, albo ją macie, to weźcie pod uwagę też to, że fizjologia psa polega też na tym, że pies bardzo często zmienia pozycję. Ale nie tylko zmienia pozycję, jak my to śmiejemy się, że leży wywalony brzuchem e, po całości, ale też e, przemieszcza się. E, je, jeżeli jest mu za gorąco, idzie na przykład, zauważyliście pewnie, idzie na kafelki, wali się na kafelki, albo kładzie się do przedpokoju, czy kładzie się w cień, prawda? Jeżeli jest mu za zimno, to kładzie się na przykład na łóżku, przy kaloryferze. My się często dziwimy, że orety nasze, nam jest tak gorąco, a psy leżą tuż przy kominku, prawda?
E, a my w tym momencie, zamykając psa w klatce, dając mu to ograniczenie, zabieramy mu to. Co więcej, e, zabieramy mu też jedną bardzo ważną rzecz. To jest możliwość wywalenia się jak kołami do góry, prawda? No bo okej, dobrze dobrana klatka wzdłuż, wszystko super, pies nam się wzdłuż e, rozłoży. Natomiast co będzie, jeżeli pies będzie chciał się wykręcić, bo też często za-, jest mnóstwo takich zdjęć, jak zapewne też widzieliście, psy, które robią jakieś dziwne wygibasy. No i pytanie, jak pies może zrobić takiego wygibasa właśnie w klatce? No chyba że kupicie klatkę, która będzie miała, będzie tak dobrana, że pies będzie się mógł rozciągnąć i wszerz, i wzdłuż. No pytanie, czy macie takie mieszkanie na taką klatkę. Też pamiętajcie, żeby ta klatka miała powyżej tak gdzieś około dwudziestu centymetrów od e, czubka głowy psa. Co więcej jeszcze, jeżeli pies ma sterczące uszy, no to musimy dodać sterczące uszy do tych dwudziestu centymetrów. Także e, klatka wbrew pozorom wcale nie jest też taka prosta do dobrania i do kupienia. E, ja osobiście jestem za tym, żeby tak pracować z psem, e, i tak go wychowywać i mieć z nim taką relację, żeby mógł swobodnie leżeć. Przecież są fajne legowiska, które też mogą dać psu mega poczucie e, swobody i wolności. Przecież są takie legowiska w kształcie budy. Są takie śpiwory dla psów nawet, e, szczególnie jamniki je lubią. A, no i właśnie, jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałam, to jest to, że nie wszystkie psy, też taki słyszałam argument, bo psy lubią norki. E, pe-, czy łowić norki? No, <laughs> pytanie. E, ale to taka dygresja. Ale nie wszystkie psy lubią być, e, spać w norach, nie, lu-, nie wszystkie psy lubią spać przykryte. E, na przykład patrzę po moich trzech, e, psach, to jedna uwielbia spać pod kołdrą. Tak, tak, śpię z psami. E, jedna lubi spać pod kołdrą, natomiast w nocy wychodzi i przechodzi sobie na swój fotel i śpi na fotelu, potem nad ranem ją znajduje koło siebie. E, druga lubi spać w takim grajdołku, jak ja to nazywam, e, i nawet mamy swoje powiedzenie, Juleczka, to idziesz do grajdołeczka, e, albo idź do grajdołeczka. E, a trzecia natomiast, e, co jest super w ogóle, uwielbia spać na kołdrze. Tak, centralnie mi między nogami na kołdrze, także, e, że tak powiem, jest wojna o kołdrę z moją miśką.
E, sorry, że mrużę oczy, ale jest strasznie dziwne światło dzisiaj. Em, także przemyślcie to i naprawdę też pamiętajcie jedną rzecz, że klatka w tej chwili jest bardzo, bardzo się staje popularna jako tak zwany złoty środek na wszystko. Też miałam ostatnio takie zapytanie, em, czy kupić klatkę, e, bo pani się boi zostawić szczeniaka samego w domu na osiem godzin. Więc ja zapytałam, no dobra, ale to co, chcesz zamykać tą klatkę? Chcesz otworzyć, zostawić otwartą tą klatkę? No nie, no jak będę wychodzić do pracy, będę tego szczeniaka zamykać w klatce, no i będzie bezpiecznie. E, powiem wam tak, e, zabrakło mi słów, bo moje pytanie jest takie, czy jakbyście wychodzili z domu i dziecko by wasze miało zostać w domu, czy byście je zamknęli w, przepraszam, w małym, bardzo małym pokoju albo w łazience, żebyście się, żeby, żebyście się czuli spokojnie, że nie nabroi w domu. Um, ja takie zamykanie w klatce psa porównuję trochę do zoo. Chyba nie po to kupujemy psa, żeby go zamykać na osiem godzin, nie? Tylko żeby czuł się swobodnie, bo ja przepraszam, ale nie wyobrażam sobie zamknięcia mojego zwierzaka na osiem godzin w domu, tak? A no chyba nie po to mam zwierzęta, żeby je trzymać w klatkach. No, znam niektóre pseudohodowle, gdzie się tak trzyma zwierzaki, no ale chyba nie po to bierzemy psy, żeby robić pseudohodowlę w domu, nie? Wiem, że to, co mówię, jest kontrowersyjne i wielu wam się to nie spodoba, ale e, ja uważam, że klatka powinna być, nawet bym powiedziała nie klatka, są super kojce. E, słuchajcie, tylko fakt, no pies może wyskoczyć z kojca, tutaj się zgodzę, ale klatka jest tylko i wyłącznie po to, że jeżeli na przykład mamy, a tak, tak, jadę tunelem, sorry bardzo, teraz mnie nie będzie widać, ale będzie mnie słychać. E, więc klatka jest tylko po to, jeżeli na przykład musimy e, psa e, unieruchomić. Hello, witam z powrotem. E, jeżeli musimy psa unieruchomić, bo na przykład ma jakieś problemy zdrowotne, tak? I no niestety no jest taka sytuacja, że ni hu hu nie może się ruszać, a wiemy, że jeżeli byłby, że tak powiem, nie zaklatkowany i wszystko byłoby ok, no to by chodził, ganiał, skakał, więc moglibyśmy mu jeszcze bardziej tym zaszkodzić. Mm, także to jest tak w temacie troszeczkę do wczorajszego live'a. Pewnie patrzycie się z tyłu, pewnie co ja tam mam za sobą. E, słuchajcie, to jest jeden, to jest nasz sprzęt, jak widzicie. Przepraszam. Um, to jest Fit Pals średniej wielkości. E, tak, który zabieram do domu, bo teraz zrobiłam z mojego domu siłownię dla moich psiaków ostatnio, więc tak co chwila coś tam, coś tam z salki przywożę do domu i zawożę z, z powrotem na salkę. E, ale też będę zabierać ten sprzęcior do, Do, w niedzielę do T V N-u. Także jak macie ochotę, to oglądajcie nas w niedzielę w Dzień Dobry T V N. A tymczasem, słuchajcie, do usłyszenia. Czekamy na wasze pytania a propos psiaków, waszych psiaków e, na naszej grupie Dogfitowe Pogaduchy, albo po prostu piszcie do nas na Facebooku, na dogfit kropka, dogfit podkreślnik P L, to jest chyba tak się nazywa nasz, nasz profil na Facebooku. Um, także słuchajcie, ściskam was mocno, życzę wam mega udanego dnia. Pa, pa.